W strefie przemysłowej w Gorzyczkach wiele się dzieje. Na obszarze blisko 40 hektarów kolejne tereny są zagospodarowywane przez inwestorów, a istniejące firmy rozwijają swoją działalność. To miejsce, które od kilku lat stanowi ważny punkt na gospodarczej mapie gminy Gorzyce.
Dzieje się i to dużo się dzieje na terenie strefy przemysłowej w Gorzyczkach. To jest takie miejsce, które obejmuje teren około kilkudziesięciu hektarów, już częściowo zainwestowanych, bo najpierw pojawił się tutaj układ drogowy, czyli pojawiła się nowa zupełnie ulica Wilkowiec, która pozwoliła uruchomić inwestycje już prywatnych inwestorów, potentaci światowego biznesu zainwestowali w Gorzyczkach, ale w tej chwili też ruszyły pierwsze inwestycje naszych rodzimych firm, firm wywodzących się z terenu powiatu wodzisławskiego. Trwa w tej chwili inwestycja producenta paneli podłogowych i takiego hurtownika, który posiada lokalizację też w innym miejscu w gminie Gorzyce i tę gminę Gorzyce konsekwentnie wybiera.
Dzięki funkcjonowaniu strefy pracę będzie mogło znaleźć wielu mieszkańców gminy, ale także osoby z sąsiednich miejscowości.
To jest kilkaset czy kilka tysięcy miejsc pracy już na terenie samej strefy, ale to są też realne wpływy podatkowe, no, które pozwalają nam na wykonywanie kolejnych inwestycji, między innymi choćby w infrastrukturę szkolną, oświatową, w rozbudowę kanalizacji sanitarnej.
Równolegle do rozwoju strefy przemysłowej prowadzone są także inwestycje drogowe. Modernizacje i przebudowy poprawiają komunikację w gminie, a zakończone niedawno prace to kolejny krok w kierunku bezpiecznej i nowoczesnej infrastruktury.
Zakończyła się właśnie przebudowa ciągu ulic Spacerowej, Bażantowej, Szpakowej i Sowiej. To są bardzo fajnie, bardzo atrakcyjnie położone ulice. Zresztą zabudowa ta mieszkaniowa, jednorodzinna w taki intensywny sposób się tutaj rozwija. W zasadzie pogranicze sołectwa Gorzyczki i Kolonia Fryderyk. W bezpośrednim sąsiedztwie niewielka szkoła, w zasadzie przedszkole, bo działają tam oddziały przedszkolne i taki kompleks leśny na pograniczu Turzy, Gorzyczek i Łazisk.
Przy tej inwestycji wymieniono wszystkie warstwy konstrukcyjne, wykonano krawężnikowanie terenu, zbudowano kanalizację deszczową oraz położono nową nawierzchnię asfaltową. W gminie Gorzyce ruszyła kolejna przebudowa ciągu ulic Mszańskiej wraz z budową kanalizacji deszczowej w Turze Śląskiej. Prace obejmują odtworzenie nawierzchni drogi gminnej i poprawę odwodnienia terenu, co zwiększy komfort jazdy dla mieszkańców.
Zamierzeniem gminy jest wyremontowanie takie kompleksowe całego tego ciągu ulic, to jest około 4,5 km układów drogowych. W tej chwili trwa pierwszy etap, czy pierwszy odcinek. Planujemy inwestycje zakończyć jeszcze w 2025.
Mamy tego ponad kilometr. Wiąże się to z odwodnieniem, z koniecznością budowy odwodnienia poszczególnych warstw konstrukcyjnych później tego układu drogowego i z ułożeniem później nawierzchni asfaltowej na sam koniec.
Ta inwestycja była bardzo wyczekiwana przez mieszkańców. Przygotowanie kompleksowej dokumentacji gminie zajęło około 3-4 lata, a teraz ruszyły pierwsze prace budowlane.
Ten teren w przeszłości zajmowały m.in. plantacje truskawek. Był to teren nazywany pustkami, czy w jego pograniczu, w sąsiedztwie były tak zwane pustki. Natomiast w ostatnich latach, na przestrzeni około 20-30 ostatnich lat, bardzo mocno rozwinęła się tutaj zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna. Jesteśmy w zasadzie na granicy z Wodzisławiem. No i to powoduje konieczność też rozbudowy, uporządkowania całej infrastruktury, czego doczekają się wszystkie te ulice: Świerkowa, Truskawkowa, Mszańska Gminna i Mszańska Powiatowa. Powiat wodzisławski właśnie aplikuje też w tej chwili ośrodki finansowe na przebudowę tego głównego odcinka drogi powiatowej i mam nadzieję, że ta inwestycja w kolejnych latach też będzie realizowana.
Gmina Gorzyce od lat konsekwentnie inwestuje w edukację, traktując ją jako jeden z priorytetów. Dlatego znaczące środki przeznaczane są m.in. na doposażenie placówek oświatowych w nowoczesny sprzęt i pomocy dydaktyczne wspierające codzienną naukę dzieci.
Dlatego też w tym roku prowadzimy projekt dzięki pozyskanym środkom Funduszu Europejskiego dla Śląskiego 2021-2027. Pozyskaliśmy z tego projektu ponad 3 miliony złotych dla naszych placówek przedszkolnych. W ramach tego projektu zakupiliśmy pomoce dydaktyczne, materiały, które są potrzebne do realizacji zajęć dydaktycznych z naszymi przedszkolakami. Do tego dodatkowo jeszcze wyposażenie w postaci różnego rodzaju sprzętu elektronicznego, monitorów, rzutników, a także mebli i wszystkiego, co jest potrzebne po prostu do realizacji wszelakich zajęć.
Dofinansowanie objęło także szkołę podstawową nr 2 imienia Karola Makuszyńskiego w Gorzycach. Placówkę z ponad stuletnią tradycją, która wymagała modernizacji i odświeżenia, by zapewnić uczniom komfortowe warunki nauki.
Przed nowym rokiem szkolnym jesteśmy w sali, która została wyremontowana od początku do końca. Wymienione są panele, pomalowane ściany, wymienione wszystkie meble. Częściowo meble są, które pozyskaliśmy z projektu unijnego, który realizujemy na terenie placówki. Najważniejszą inwestycją na całe lato było wymiana kotła gazowego i z tego się najbardziej cieszymy, że już od września mamy ogrzewanie gazowe, więc dla nas jest to po prostu mniej kłopotliwe, bo bywało tak, że po weekendach było chłodno w salach, teraz myślę, że będzie stała temperatura, więc wszystko będzie ok. Sala druga w oddziale przedszkolnym też została wymalowana. Mamy już Myślimy, że mamy obiecane pieniążki na wymianę korytarzy, więc właściwie oddziały przedszkolne wyremontowane od początku do końca.
A radość dzieci była bezcenna, gdy po modernizacji zobaczyły odświeżone klasy i nowoczesne wyposażenie swojej szkoły.
Te dzieci, które były po raz pierwszy, nie miały porównania, natomiast te dzieci, które już tu są kilka lat z rzędu, bo czasami się zdarza, że od 3-latka do 6-latka, zachwycone, zachwycone, po prostu reakcja dzieci bezcenna i to jest chyba najważniejsze.
Modernizacja i doposażenie nie ograniczały się tylko do jednej szkoły. Jeszcze przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego prace prowadzone były także w innych placówkach oświatowych w gminie.
Rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Przed rozpoczęciem roku szkolnego zostały także rozpoczęte różne inwestycje przeprowadzone w naszych placówkach oświatowych. Między innymi została wyremontowana elewacja, odnowiona w zespole szkolno-przedszkolnym w sołectwie Olza. Zostały umieszczone nowe piłkochwyty przy zespole szkolno-przedszkolnym w sołectwie Rogów na boisku szkolnym, a także remonty sal lekcyjnych, tradycyjne malowanie, odnowienie, przygotowanie do nowego roku szkolnego.
Gmina już zapowiada, że w tym roku planowany jest duży remont w zespole szkolno-przedszkolnym w Gorzycach, który poprawi warunki nauki i pobytu dzieci w placówce.
Będzie to bardzo duży remont połączony z termomodernizacją, z wymianą także źródła ciepła, zamontowaniem paneli fotowoltaicznych, a także pompy ciepła, która będzie tutaj ogrzewać instalację centralnego ogrzewania. Kolejną inwestycją, która będzie realizowana jeszcze w tym roku, to także w ramach tego projektu Fundusze Europejskie dla Śląskiego będą wybudowane dwa nowe place zabaw przy przedszkolach w Czyżowicach i przy przedszkolu w Gorzyczkach. Dodatkowo jeszcze przy zespole szkolno-przedszkolnym właśnie w Gorzyczkach zostanie także wybudowana nowa bieżnia wokół istniejącego już boiska szkolnego.
Gmina Gorzyce prowadzi remonty budynków mieszkalnych obejmujące historyczne obiekty osiedla kopalnianego, łącząc modernizację z zachowaniem zabytkowego charakteru.
Jesteśmy już przygotowani i projektowo, i poprzez zabezpieczenie środków finansowych na taki kompleksowy remont, termomodernizację budynku wielorodzinnego, mieszkalnego w Kolonii Fryderyk, to jest ulica Leśna 42. W ubiegłym roku remontowaliśmy sąsiedni budynek przy ulicy Leśnej 44, więc powoli, powoli, krok po kroku będziemy te kolejne budynki w kolejnych latach remontować.
Zakres prowadzonych prac remontowych został uzgodniony z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, aby prace modernizacyjne szły w parze z ochroną historycznego charakteru budynku.
Zakres robót, które są przewidziane do realizacji, obejmuje wymianę stolarki drzwiowej i okiennej, wymianę źródła ciepła na ogrzewanie gazowe, docieplenie tego budynku i taką nową szatę zewnętrzną, no żeby było po prostu ładniej też optycznie.
Modernizacja Domu Sportu w Turzy Śląskiej zmierza ku końcowi. Obiekt zbudowany przez mieszkańców ponad 30 lat temu przeszedł kompleksowy remont i termomodernizację dzięki dofinansowaniu w ramach Polskiego Ładu.
Prace w Turzy Śląskiej w zasadzie dobiegają końca, więc będziemy mieli nowy w zasadzie Dom Kultury, Sportu i Rekreacji, bo tak brzmiała jego pierwotna nazwa. W tej chwili kończą się prace związane z zagospodarowaniem terenu przylegającego do tego obiektu. Wykonawca zgłosił już gotowość do odbiorów tych wszystkich końcowych. Równolegle wyłoniliśmy wykonawcę teraz dostawy elementów wyposażenia, czyli pełnego umeblowania, bo w taki sposób chcemy to przekazać użytkownikom. W związku z zakończeniem tej inwestycji nastąpi zmiana w strukturze Gminnego Centrum Kultury. W Gorzycach pojawi się nowy ośrodek kultury właśnie w Turzy Śląskiej, który tutaj będzie miał swoją siedzibę. Do tego będzie to nowa siedziba Ochotniczej Straży Pożarnej, nowa siedziba w zasadzie Klubu Sportowego Unia Turza Śląska i wszystkich działających w Turzy stowarzyszeń.
Sołtys Turzy Śląskiej pełniący swoją funkcję od 19 lat podkreśla dumę z metamorfozy Domu Sportu, która znacząco poprawiła jego funkcjonalność i wygląd.
Od początku byłem prezesem tu tego klubu, czyli od 72 roku, 30 lat. No i cały czas modernizacja tego obiektu. No i teraz ta końcowa modernizacja to tak jakby był apogeum mojej myśli, moich zamierzeń, żeby zawodnicy mogli jak najlepiej wykorzystać ten czas tu.
Oficjalne otwarcie zmodernizowanego Domu Sportu zaplanowano na 11 października. Gmina serdecznie zaprasza wszystkich mieszkańców do udziału w wydarzeniu. Dobiega końca remont kaplicy przy cmentarzu komunalnym w Rogowie przy ulicy Lipowej, który przywraca obiektowi dawny blask i poprawia jego funkcjonalność dla mieszkańców.
Bardzo cenny obiekt neogotycki z przełomu XIX i XX wieku i w zasadzie najpierw musieliśmy osuszyć ten obiekt, wykonać takie prace pozwalające zabezpieczyć przede wszystkim przed wilgocią, przed wpływem wody. Na zewnątrz w całości jest to już otynkowane, wewnątrz polegało też na skuciu wszystkich tynków, no i odtworzeniu po prostu tych poszczególnych warstw okładzin na ścianach wewnętrznych. Wymieniliśmy też stolarkę okienną, także są takie nowe, ładne witraże. Przypuszczamy, że ta kaplica, taki bardzo ładny optycznie obiekt jest dziełem samego Ludwika Schneidera, który między innymi budował czy projektował bazylikę w Rybniku i kilkadziesiąt świątyń na terenie całego Górnego Śląska.
Trwają prace renowacyjne przy jednej z najcenniejszych rzeźb barokowych w gminie, figury świętego Jana Nepomucena w Bluszczowie z pierwszej połowy XVIII wieku.
Zabiegom konserwatorskim nasz święty został poddany aż w Kielcach. Natomiast na miejscu są już wykonywane prace związane z renowacją tych cokołów, postumentów, na których ten obiekt jest postawiony. Przy okazji chcemy też upiększyć jakby przestrzeń, która towarzyszy figurze świętego. Bardzo cenny zabytek, choć nie uzyskaliśmy dofinansowania do jego renowacji, to podjęliśmy wspólnie z Radą Gminy decyzję o zabezpieczeniu środków kilkuset tysięcy złotych, żeby dokonać remontu tej figury.
Dobiega końca budowa nowej siedziby OSP oraz Gminnej Biblioteki Publicznej w Rogowie. Obiekt przeszedł gruntowną metamorfozę.
Wykonujemy taki kapitalny remont powiązany jeszcze ze zmianą źródła ciepła, z termomodernizacją tego obiektu, z wymianą całości stolarki drzwiowej i okiennej oraz też ze zmianą układu pomieszczeń. Troszeczkę pozmienialiśmy we wnętrzach, co pozwoli jakby w pełni ten obiekt wykorzystać. Trafi do jego wnętrz też świetlica, która pozostaje pod egidą Gminnego Centrum Kultury i działa w troszeczkę innym budynku. Planujemy ten remont zakończyć w końcówce tego roku. Wartość wszystkich tych prac i dostaw, też umeblowania, opiewa już na kwotę ponad 9 milionów złotych.
W nowym budynku przewidziano także miejsce na mini muzeum. Będzie to przestrzeń, w której uda się zachować lokalne pamiątki i historię Rogowa, a jednocześnie stworzyć atrakcyjną ekspozycję dla mieszkańców i gości.
Biblioteka w ostatnich latach zgromadziła wiele eksponatów związanych z historią naszej najbliższej okolicy, z historią samych mieszkańców parafii rogowskiej. Chcielibyśmy to w taki bardzo fajny sposób wyeksponować. Już też zamówione są witryny, no, które pozwolą na pokazanie całej tej naszej fajnej historii. I pojawią się przestrzenie umożliwiające m.in. organizację wernisaży, spotkań autorskich, takich bardzo fajnych spotkań, które wpisują się jakby też w działalność biblioteki. Do tego mam nadzieję, że to nowe miejsce, czy miejsce w nowej odsłonie, będzie siedzibą wszystkich działających w Rogowie, w parafii, stowarzyszeń, środowisk i organizacji.